Serdecznie ponownie. Dzisiaj chciałam y, powiedzieć o paznokciach, o brwiach, o rzęsach. Co zrobić, żeby były lepsze, ładniejsze, grubsze, elastyczne, dłuższe. Słyszałam o takiej jednej odżywce keratynową i opinie były strasznie pozytywne, ale jak to ja, sceptycznie nastawiona na takie rzeczy, to myślę, spróbuję, zobaczymy. Kupiłam, stosowałam, szczerze się przyznam, że nieregularnie, ale są efekty. Zauważyłam efekty, naprawdę są świetne. Brwi są gęstsze, bardziej czarniejsze, tak samo jest z, z rzęsami, że są dłuższe, gęstsze, takie bardziej wyraziste są, elastyczne. Paznokcie, czy paznokcie, no były mocniejsze, czy szybko rosły, to raczej tego nie zauważyłam, ale są faktycznie, były mocniejsze, nie rozdwajały się końcówki, naprawdę i skórki były miękciejsze. Naprawdę polecam i jest to odżywka z firmy G A L w takich rybkach. Wyciągnę, pokażę. Takie rybki. Odkręca się tą, tą końcówkę. Tutaj jest pokazane, o. I jest ona strasznie tłusta, jest takie dosyć nieprzyjemne, dlatego ja, najlepiej jest to nakładać na noc. Wtedy, kiedy nie będzie się nic robiło. Yy, I naprawdę efekty są murowane. Pisze, że to są odżyw-, odżywka keratynowa, kapsułki żelatynowe, twist off. Yy, nie jest drogie, to jest ile sztuk? Mm, pisze, nie pisze, no ale jest ich raz, dwa, trzy, sześćdziesiąt sztuk jest. Eee, naprawdę polecam, jest świetna, bardzo dobrze się sprawdziło, niedrogie, około dziesięć złotych. W aptece można kupić, polecam naprawdę. Pokażę jeszcze raz. Polecam, mi się sprawdziło, jak wielu innym osobom. Ma, nie słyszałam żadnej złej opinii o tym. Mi, zapach ma taki miętowy, można powiedzieć. Jeszcze zapomniałam o tym dodać. Naprawdę, ja używałam tak regularnie, może tydzień czasu i zauważyłam efekty. A co dopiero miesiąc czasu, jak ja bym to wszystko zużyła, to byłoby po prostu na bogato, jak to mówią. Naprawdę polecam. No, dzisiaj właśnie tylko o tym chciałam powiedzieć, dlatego już się będę żegnać. Krótkie, ale treściwe. Trzymajcie się, powodzenia, do następnego filmiku. Hej!